Dzień dobry, witajcie w dzisiejszym Słowie na Dobry Dzień. Dzisiaj chciałbym poruszyć temat, który wiąże się z trzydziestym pierwszego października, a więc wspomnieniem reformacji, która miała miejsce pięćset siedem lat temu, kiedy to dziewięćdziesiąt pięć tez przeciw odpustom na drzwiach kościoła zamkowego w Wittenberdze przybił Marcin Luter. Kiedy zajrzymy do historii, to zobaczymy, że w średniowieczu Kościół bardzo się zagubił, szczególnie ten w Europie Zachodniej. W takim samym miejscu jak pięćset siedem lat temu stoi Kościół współczesny. Patrząc na dzisiejszy Kościół, i tutaj mam na myśli Kościół protestancki w szerokim tego słowa znaczeniu, bo wiemy, że Kościół rzymski to instytucja tego świata, współczesny Kościół nie poznałby Pana Jezusa, który siedziałby obok. W miarę upływu lat doktryna łaski przekazana przez apostołów, która została zapisana w Bożym Słowie, została przekręcona i pomieszana z fałszywą nauką. Dlatego potrzebna była reformacja Lutra. Podobnie mamy dzisiaj. Prawda Bożego Słowa została przysłonięta nauką, którą kontrolują fałszywi nauczyciele. O tym świadczą wydarzenia w ostatnich latach, które miały miejsce w historii naszych współczesnych zborów. Moda na reinterpretację poszczególnych tekstów Bożego Słowa, taki mocny nacisk na akceptację homoseksualizmu, feminizm, który mocno góruje w poszczególnych denominacjach, prowadzi to wszystko do herezji. Ordynacja kobiet na pastorów to już taka wisienka na torcie. Kiedy zajrzymy do Bożego Słowa, do Ewangelii Jana, do ósmego rozdziału, w trzydziestym pierwszym i trzydziestym drugim wersecie przeczytamy tak. Jeśli wytrwacie w moim słowie, to istotnie jesteście moimi uczniami i poznacie prawdę, a prawda was wyzwoli, mówi Pan Jezus. Pan Jezus jest tym, w którym mamy prawdziwą wolność i życie wieczne. Dlatego, aby to mieć, powinniśmy iść za Nim każdego dnia, w każdej kulturze, w każdym czasie i niezależnie od sytuacji, którą mamy na świecie. Oznacza to zaufanie, posłuszeństwo i podążanie za Jego nauką. Jak mówi sam Jezus, robimy to, gdy trzymamy się Jego słowa. Tylko tam znajdujemy Bożą prawdę w przeciwieństwie do fałszywej nauki, do kłamstwa i głupiego myślenia tego świata, którego mamy wokół pełno. Jako ewangelicznie wierzący mamy dług wobec wielkich reformatorów, między innymi takich jak Marcin Luter, który pod wpływem Ducha Świętego zapoczątkował dzieło odnowy Kościoła Zachodniego przez przywrócenie go do prawdy Bożego Słowa. Mógł tak zadziałać tylko dlatego, że charakteryzował się odwagą, nieustępliwością w obronie swoich przekonań. Był porywczy i otwarty na ludzi, ale we wszystkim y, konsekwentny.
Dzisiejszy Kościół ma odwrotną tendencję. Wielu przywódców, kaznodziejów, wielu przywódcom i kaznodziejom brakuje właśnie odwagi, nieustępliwości w obronie prawdy. Wielu z nich prowadzi duże denominacje, duże lokalne wspólnoty, mają swoje, swoich zwolenników i myślę, że obawiają się odważnego głoszenia prawdy Bożego Słowa, bo to może skutkować tym, że wielu ludzi od nich się odwróci, bo już nie będą głosili tego, co chcą usłyszeć ludzie, ale prawdę Bożego Słowa. Dlatego dzisiaj, w dwudziestym pierwszym wieku, jeszcze bardziej potrzebujemy reformacji i powrotu do Bożego Słowa, do fundamentu, którym jest prawda Bożego Słowa. Bo Pan Jezus powiedział, jeżeli wytrwacie w moim Słowie, to istotnie jesteście moimi uczniami i poznacie prawdę, a prawda was wyzwoli. Radości w Panu. Do usłyszenia jutro, jeżeli Pan Bóg pozwoli.